Biblioteka w Ostrowi Mazowieckiej realizuje wiele różnych projektów skupiających się na propagowaniu historii krajowej i lokalnej, tradycji oraz literatury. W ostatnich miesiącach Ostrowska Książnica w ramach projektu Ostrowianie świętują Niepodległość zorganizowała serię warsztatów pod nazwą Słucham i tworzę. Pierwsze zajęcia odbyły się w szkole podstawowej nr 2 i skierowane zostały do uczniów klas siódmych. Poprowadziła je Adriana Kapała, koordynatorka szkoleń i edukacji w Centrum Archiwistyki Społecznej. Podczas warsztatów młodzież poznała pojęcie historii mówionej, czyli formy zachowywania historycznych informacji bazujących na czyichś przeżyciach, opiniach i wspomnieniach. Uczestnicy dowiedzieli się, jak przeprowadzać wywiad ze świadkami historii, jak do takich rozmów się przygotować i jak wykorzystać uzyskane informacje w późniejszym czasie. Organizatorzy zachęcali młodzież do tego, by takie wywiady przeprowadzali ze swoimi babciami i dziadkami. Kolejne warsztaty, tym razem literacko-pisarskie, miały miejsce w Liceum Ogólnokształcącym imienia Mikołaja Kopernika. Ilona Gołębiewska, autorka książek obyczajowych, opowiedziała młodzieży, jak zaczęła się jej przygoda z pisaniem i dała uczniom wskazówki, jak ćwiczyć swój warsztat pisarski, gdzie szukać inspiracji i jak kształcić się w tej dziedzinie. Zofia Sokolik, wieloletnia nauczycielka języka polskiego i liderka sekcji literackiej Uniwersytetu Trzeciego Wieku, skupiła się w swojej prelekcji na tym, jak pisać poprawnie. Sam pomysł nie wystarczy. Potrzebna jest również dobra znajomość języka i sprawne posługiwanie się ojczystą mową. Kolejnym elementem projektu Słucham i tworzę było spotkanie z historią. Profesor Adam Czesław Dobroński opowiadał zebranej młodzieży o historii Ostrowi Mazowieckiej przez pryzmat mieszkających niegdyś w mieście znanych i zasłużonych dla społeczności osób. Wspominał rodziny Rubinkowskich, Ostrowskich, Podbielskich, Zakrzewskich, Harusewiczów, także postać księżnej mazowieckiej, której miasto zawdzięcza swój szybki rozwój w XVI wieku. Profesor Dobroński sam pochodzi z Ostrowi, a temat dziejów naszego miasta jest mu bardzo bliski. Biblioteka zadbała, by ostrowianie dowiedzieli się więcej nie tylko o ludziach, ale również o miejscowych zabytkach. W starej elektrowni pasjonat lokalnej historii Ryszard Eichelkraut opowiadał zebranym o architekturze i innych znaczących miejscach w mieście. Prowadzący mówił o historii danych miejsc, podzielił się również wieloma ciekawostkami na temat różnych budynków, pomników i kaplic. A opowieść uzupełniała prezentacja multimedialna bogata w fotografie. Projekt Ostrowianie świętują Niepodległość dofinansowany został ze środków programu wieloletniego Niepodległa na lata 2017-2022. Warsztaty miały na celu zachęcenie mieszkańców do wzięcia udziału w regionalnym konkursie literackim Tu jest moje miejsce, tu jest mój dom.
Był między innymi.